Halo, halo, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. I jesteśmy dzisiaj w krótkim openingu, gdzie właśnie będziemy otwierać dzisiaj... Co? Będziemy dzisiaj otwierać właśnie pin. Będziemy właśnie dzisiaj otwierać pin. 8,89 generalnie kosztowało, także mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę. Dlaczego to się nie wyświetla? Halo. O, dobra, jest pin. No i co? I będziemy go dzisiaj otwierać. I mam nadzieję, że to będzie dzisiaj Guardian Pin albo Guardian Light Pin. Jeżeli coś innego wypadnie, to będę niezadowolony. Chyba że jeszcze Das może wypaść, to mi będzie jak najbardziej pasować. Także mam nadzieję, że wam zostawicie lajka w górę. Zostawicie komentarz, zostawicie subskrypcję na kanale, także będzie naprawdę spoko. Jeden magiczny opening, jeden magiczny pin. I ma wypaść Guardian Pin albo Guardian Elite Pin albo Dust 2 Pin, tak, to będzie fajnie. No i co? No i otwieramy go. Mam nadzieję, że coś dobrego wypadnie, bo jak nie, to się wkurzę lekutko. I zostawicie lajka w górę, także co? Otwieramy i lecimy. Co nam wypadnie? Co na nas czeka w tym pinie? Lecimy z koksem i wypada co? I wypada... Ja pierdolę. No, fajny. Wiem, że spoko. Całkiem spoko. Nie powiem, że nie. Zobaczymy, ile kosztuje. Fajny. Git jest. Nie przejmuję się. Fajny. 4 euro. No, fajne. A, to było na tyle. Fajny pin, no nie? No spoko. Fajny. Fajny, fajny pin. Powiem wam, że całkiem spoko. No co, dzięki za oglądanie. Taki krótki opening dzisiaj był. Jednego pinu w CS-ie. Nie no, fajny. Generalnie mi się podoba. Ustawiam sobie go nawet tak z ciekawości. Bardzo fajny. Dzięki za oglądanie. Na razie. Cześć. Pa, pa.